Cześć, w tym filmiku pokażę Ci, jak możemy zmienić tapetę w Samsungu Galaxy Tab S dziesięć plus i S dziesięć Ultra. Aby zmienić tapetę, możemy udać się do ustawień, następnie w ustawieniach wybieramy tapeta i styl i następnie zmień tapety. Tutaj znajdziemy kilka jakichś podstawowych tapet, y, które są standardowo zainstalowane na naszym urządzeniu. Możemy także nacisnąć, nacisnąć na tę strzałkę, aby znaleźć więcej tapet. Mamy także kilka ciekawych funkcji, jak na przykład generowanie y, tapety za pomocą sztucznej inteligencji, bądź też skorzystanie z otoczenia zdjęcia, czyli funkcji, która pozwala nam nałożyć takie specjalne efekty na, na wybraną tapetę, która będzie wtedy ta tapeta synchronizowana na przykład z pogodą na zewnątrz. Jeżeli będzie słonecznie, to oczywiście będzie taka czysta, przejrzysta tapeta. Jeżeli na przykład będzie padać, to również będzie taki efekt i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli chcemy, możemy także skorzystać na przykład z własnego zdjęcia. Tutaj mamy galerię, możemy sobie wybrać któryś z tych folderów, bądź jeszcze raz nacisnąć na strzałkę, aby znaleźć wszystkie, wszystkie obrazy. Możemy także tutaj przejść do albumów w razie potrzeby. Wybiorę sobie na przykład taką oto tutaj tapetę. Możemy sobie wtedy także wybrać, czy chcemy tę tapetę na ekranie blokady, czy też na ekranie startowym, czy na jednym i drugim ekranie. Naciskamy dalej, następnie gotowe w prawym górnym rogu i to tyle. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.